Witajcie, kochani. Wchodząc w nowy rok szkolny razem z dziećmi, razem z rodzicami, którzy mają bardzo dużo teraz nowych obowiązków, ogarnięcia całości, chcemy bardzo mocno chwycić za Słowo Boże i stawać się Jezusowi w każdych naszych obowiązkach, w naszym odpoczynku, we wszystkim. Posłuchajcie fragmentu z listu do Kolosan. Bracia, was, którzy byliście niegdyś obcymi dla Boga i Jego wrogami przez sposób myślenia i wasze złe czyny, teraz znów pojednał w doczesnym Jego ciele przez śmierć, by stawić was wobec siebie jako świętych i nieskalanych i nienagannych. Bylebyście tylko trwali w wierze, ugruntowani i stateczni. W tym fragmencie chciałabym zaprosić każdego z nas do spojrzenia na dwa fragmenty. Pierwszy to jest możliwość bycia wrogiem Boga przez myśli. W ostatnim czasie spotkałam wiele osób, chrześcijan, katolików, którzy doświadczając jakiegoś zła, jakiejś niesprawiedliwości, odpowiadają złem na zło. W myślach swoich nie mają siły obronić postawy Jezusowej. W myślach swoich nie mają siły zawalczyć o to, żeby być podobnym do Jezusa. I dzisiaj chciałabym, abyśmy, rozważając ten fragment, w którym Paweł mówi, że można być wrogiem Boga przez sposób myślenia, abyśmy wszyscy razem poprosili Pana o to, aby dotykał naszych myśli, aby dotykał tych, których spotykamy, abyśmy stawali się, tak jak pisze Paweł, kawałeczek dalej. Święci, nieskalani i nienaganni. Prośmy Pana Jezusa o ten wielki dar, aby Królestwo Boże było w naszych myślach, abyśmy na każdą niesprawiedliwość, agresję, złość, nienawiść, zazdrość, na wszelkie zło odpowiadali dobrem. Dobrem, które jest pełne mądrości Bożej, dobrem, które się nie boi, nie wycofuje się, nie chowa się w kątek, ale jest odważne, jest przebaczające, jest Chrystusowe. Poprośmy o to Pana. Niech ten nowy rok szkolny będzie dla nas wszystkich nowym początkiem, abyśmy stawali się święci, nieskalani i nienaganni. Zawalczmy o to, stojąc u boku Matki Bożej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Waleczna Hetmanko, módl się za nami. Gorąco Was pozdrawiamy, pięknego dnia. Pamiętajcie o lajkowaniu i nieśmy dobrą nowinę o tym, żeby zawsze zło zwyciężać dobrem. W każdej sytuacji pozostańmy Chrystusowi. Do zobaczenia.